W Świebodzinie obchody 233. rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja rozpoczęto uroczystą mszą świętą w intencji ojczyzny odprawioną w kościele pod wezwaniem Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski. Następnie przedstawiciele władz samorządowych, delegacje instytucji, szkół i stowarzyszeń w asyście Świebodzińskiej Orkiestry Dętej i Kompanii Honorowej 17. Wielkopolskiej Brygady Zmechanizowanej z Międzyrzecza przemaszerowali do Parku Chopina, gdzie odbyły się uroczystości patriotyczne.
Dla mnie to jest szczególne święto, to 3 majowe, dlatego że myślę, że od 1994 roku, czyli przez 30 lat, miałem okazję, pełniąc różne funkcje publiczne, tutaj dwa razy do roku bywać. Wpierw jako organizator, potem piszący przemówienia dla innych, potem już sam wygłaszający te wystąpienia. I to trzeciomajowe święto ma taki swój niezwykły urok i ono jest ponadczasowe, dlatego że ono przypomina o tym, iż my Polacy powinniśmy dbać o ojczyznę wtedy, kiedy jest na to czas. I jeżeli trzeba zakasać rękawy i pracować dla niej, reformować, naprawiać, dać wysiłek, a może i daninę krwi, to trzeba to po prostu robić i nie czekać. Dlatego, że myśl Konstytucji 3 maja jest ponadczasowa i miała za zadanie przebudować nasze państwo polskie, ale uchwalona została zbyt późno. Nasi sąsiedzi poszli już daleko do przodu, mieli nowoczesne, zmilitaryzowane państwa. Nie mieliśmy szans, obudziliśmy się za późno. I oby pamięć o tym nam cały czas była z nami.
No myślę, że jak dla każdego jest to coś ważnego, jak dla każdego Polaka. I warto brać udział, żeby no, pokazać, że jest to ważne. No bo no jednak no, każdy Polak ma w sercu Polskę i no, trzeba to pokazywać.
Jeżeli chodzi o Święto Konstytucji, to po raz kolejny uczestniczę. Myślę, że tutaj w Świebodzinie od 20 lat mam okazję w delegacji Polskiego Stronnictwa Ludowego składać wiązankę kwiatów i obserwując przez lata widzę, że duch w narodzie się zwiększa, coraz więcej delegacji jest, coraz więcej pocztów sztandarowych, duże zaangażowanie młodzieży, szkół, które są na terenie powiatu świebodzińskiego, czyli kierunek patriotyzmu według mnie cały czas rośnie i to jest dobry prognostyk na przyszłość.
Sądzę, że to jest bardzo ważne święto dla wszystkich. Tak moi rodzice mnie po prostu nauczyli, żeby świętować takie święta. No i co roku tak przychodzimy i zaangażowali mnie do tej młodzieżowej rady, a tam jeszcze bardziej angażują nas w takie święta. No i po prostu cieszę się, że mogę takie święta świętować. Uważam, że to jest bardzo ważne podtrzymywanie takiej tradycji. No tak po prostu nauczyli mnie rodzice, tak pewnie rodziców, ich rodzice i no tak zostało i mam nadzieję, że tak zostanie.
To myślę, że tutaj wszyscy i w rodzinie powinno to się odbywać, i w szkole. Fajnie to w tej chwili, patrząc na Świebodzin, od kilku lat jest możliwość złożenia wiązanki kwiatów. Potem jest wspólny poczęstunek grochówką, co też w jakiś sposób jednoczy. Koło gospodyń przygotowuje tą grochówkę. Jest możliwość spotkania, porozmawiania się i w jakiś sposób świętowania, bo kiedyś tak było, że tylko związanki każdy poskładał i uciekał do domu, a tu w tej chwili jeszcze można poprzebywać z godzinkę wspólnie, porozmawiać o różnych tematach, również patriotycznych.